Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Lokalizacja kolejnej odsłony serii Fallout to dosyć gorący temat wśród fanów gry. Temat rzeka. Jedni woleliby, żeby akcja głównego rdzenia serii pozostała na wschodnim wybrzeżu, z kolei drudzy wolą powrót do korzeni, na zachód. Inni natomiast chcieliby, żeby seria opuściła Stany Zjednoczone. Ilu ludzi, tyle opinii. Następnej odsłony nie ma co się spodziewać zbyt szybko. Bethesda ma w planach m.in. długo wyczekiwaną nową odsłonę The Elder Scrollsów oraz hucznie zapowiadane Starfield. Dodatkowo w zeszłym roku otrzymaliśmy Fallout 76, grę dla wielu graczy. Grę, jak to zapowiadali twórcy, na lata. Jednak nikt nie zabroni nam zgadywać, co zobaczymy w kolejnym Falloutie. W tym filmie chciałbym przedstawić wam swoją propozycję. Myślę, że jest ona jak najbardziej realna. Mam na myśli San Francisco. Temat jest dosyć stary, ale nigdy nie poruszyłem go na tym kanale. Dlaczego San Francisco? Otóż w Fallout New Vegas twórcy planowali umieścić dialog, w którym jedna z postaci niezależnych wspomina o tym, że miasto zostało całkowicie zniszczone po wydarzeniach z dwójki. Bethesda zabroniła tego Obsidianowi, argumentując to tym, że jest ono jedną z potencjalnych lokalizacji przyszłych odsłon serii. Tak więc Bethesda ocaliła byt miasta w tym uniwersum i wygląda na to, że ma jakiś długofalowy plan na serię Fallout. Pamiętajmy jednak, że New Vegas powstał na początku tej dekady i plany mogły ulec zmianie, ale innych podstaw do rozważań na ten temat niestety brak. Daje to również iskrę nadziei na to, że kiedyś doczekamy się powrotu na zachodnie wybrzeże. San Francisco nadaje się do tego świetnie, stwarza szereg możliwości. Jest ono miastem neutralnym, rozdartym przez konflikt pomiędzy centrologami a Shi. W Fallout New Vegas ani razu o nim nie wspomniano, daje to ogromne pole do popisu twórcom. Wiele mogło się zmienić. W Falloutie już dawno przestaliśmy otrzymywać do zwiedzania duże obszary. Poszczególne odsłony serii skupiają się wokół dużego miasta, wraz z przyległymi terenami. Wyjątek stanowi Fallout 76, ale to dlatego, by zachować charakterystyczną dla gier MMO różnorodność, a w Virginii Zachodniej brak dużych miast. Największa jest fikcyjna Watoga. Za to w takim San Francisco znajdowała się baza Bractwa Stali, więc można by kontynuować wątek wojny zakonu z Republiką, której terytorium otacza miasto z prawie każdej strony. Nie koliduje to również z najpopularniejszą fanowską teorią o powrocie Artura Maxona na zachód. Wyrasta on na główną postać serii, więc na pewno zobaczymy go w którejś z przyszłych odsłon. Bethesda nam tego nie odpuści. Może walczylibyśmy o to, która frakcja zdobędzie kontrolę nad miastem, podobnie jak w New Vegas. Ostatecznie zakończyli konflikt pomiędzy Bractwem a RNK, a może uratowalibyśmy Nową Kalifornię przed nowym, potężnym zagrożeniem. Mówię wam, to ogromne pole do popisu. Ja tylko mogę strzelać, w dodatku na ślepo. Bethesdo, napiszę wam ten scenariusz nawet za darmo. Albo nie, no dajcie mi pieniądze z góry.
Wiem, że to dosyć słaby argument, ale w trójce kilkukrotnie wspomniano o instytucie. Pojawił się on w kolejnej odsłonie. W czwórce z kolei wspomniano San Francisco. She, a we wspomnieniach Kellogga mogliśmy zobaczyć most Golden Gate. Muszę przyznać, że wyglądał epicko i w tamtym momencie moje serce fana klasycznych części naprawdę urosło. Może to takie oczko puszczone fanom przez twórców. Kto wie? Poza tym w Nuka World spotkaliśmy centrologów. I to by było na tyle, moi drodzy. Co o tym myślicie? Macie może jakieś swoje inne propozycje? Dajcie znać w komentarzach pod filmem. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!